Równy dostęp do sztuki.
Centrum Wystawienniczo Regionalne Dolnej Wisły, Fabryka Sztuk, czyli w fabryce, w której były produkowane gazomierze, teraz produkuje się sztukę. Fabryka Sztuk. Dlaczego? Dlatego, że gości tutaj sztuka. Nasze działania koncentrują się wokół trzech obszarów głównych. To są działania wystawiennicze, działania edukacyjne i działania wspierające lokalne organizacje pozarządowe. Jeżeli chodzi o działania wystawiennicze, jak już powiedziałam, 148 wystaw, bardzo różnorodnych. W tej chwili jest kilka wystaw stałych na dziedzińcu, wystawa Mosty Tczewskie, torami Tczewskiej Kolei, na holu Skarb Tczewski, Tczewskie Pory Roku, na Podmurnej 12 w chacie Tczewskiego Rybaka, na bulwarze nad Wisłą, Tczew dawniej i dziś, no i oczywiście wystawa Pradzieje Tczewa. To są nasze stałe propozycje, które możemy oglądać i zwiedzać. Są też wystawy czasowe. W tej chwili jest to wystawa Trzy kontynenty spotykają się w Tczewie, wystawa sztuki współczesnej. Bardzo różnorodne wystawy. Każdego roku prezentujemy wystawę etnograficzną, wystawę, która przybliża mieszkańcom Tczewa i turystom inny region naszego kraju. Są również wystawy historyczne i zajmują szczególne miejsce. Zależy nam na tym, aby pokazywać historię naszego miasta. Właśnie tworzy się, mam nadzieję, że już w koniec września będziemy otwierać wystawę Wielka Wojna w Małym Mieście, która obrazuje okres napoleoński w historii Tczewa. To działania wystawiennicze, działania edukacyjne, bardzo szeroki wybór działań edukacyjno-artystycznych. Są to lekcje historyczne, lekcje regionalizmu, warsztaty edukacyjno-artystyczne, warsztaty sztuki, powiedzmy, kultury ludowej, tak abyśmy przynajmniej poznali ten nasz region. Jest to malarstwo na szkle, garncarstwo, plastyka obrzędowa, są to lekcje o sztuce, są warsztaty skryptorium, jest decoupage, są spacery po Tczewie z licencjonowanym przewodnikiem i zapewniam Państwa, że nawet rodowici tczewianie, którzy znają Tczew, odkrywają na nowo nasze miasto. I trzeci nasz obszar to są działania wspierające lokalne organizacje pozarządowe. Polega to na tym, że dwa pomieszczenia udostępniamy organizacjom pozarządowym, ale tylko takim, które coś proponują w zamian. Nasza pomoc polega na tym, że pomagamy w przygotowaniu tych przedsięwzięć, nieodpłatnie udostępniając salę oraz pomoc techniczną. Działania Fabryki Sztuk zostały uhonorowane nagrodami, licznymi nagrodami, ale najważniejszą jest właśnie ta, którą trzymam. Jest to Cud Funduszy Europejskich. Pierwsza nagroda w kategorii rewitalizacja w pierwszym konkursie, w pierwszej edycji konkursu Polska Pięknieje 7 cudów funduszy unijnych. Miało to miejsce w 2008 roku. Wygraliśmy z takimi miastami jak Toruń, jak Zamość. Znaczy to, że podoba się i że nasze działania mają sens i że tak po prostu powinniśmy pracować. Cóż jeszcze z nagród? To jest najnowsza, tegoroczna, Ludowy Oskar. Za najlepsze wydarzenie folklorystyczne 2010 roku była to wystawa Rola chleba w kulturze ludowej. Bardzo, ale to bardzo się cieszymy, dlatego że po raz pierwszy wystawa, którą przygotowaliśmy, otrzymała nagrodę. A muszę powiedzieć, że tych wystaw w ciągu 4 lat działalności przygotowaliśmy dokładnie 148. Jest to sporo, a ta zdobyła ludowego Oscara. Otrzymaliśmy również podziękowanie marszałka województwa pomorskiego za zachowanie dziedzictwa kulturowego miasta Tczewa. To są nagrody, a tak naprawdę najważniejsza jest nasza działalność. Działania wystawiennicze, działania edukacyjne i działania wspierające lokalne organizacje pozarządowe.
Przewodnik zrealizowany w ramach projektu pod tytułem Miasto Równych Szans, współfinansowanego przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej w zakresie funkcjonowania i rozwoju sieci oparcia społecznego dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Wykonawcy: Pomorski Zarząd Wojewódzki Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej w partnerstwie ze środowiskowymi domami samopomocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Tczewie.